Maffashion szczerze o wygranej Mikołaj Bagi Bagiński w TzG. Padły mocne słowa. Finał Tańca z Gwiazdami właśnie dobiegł końca, ale jego echo wciąż huczy w mediach społecznościowych. Zwycięstwo Mikołaja Bagiego Bagińskiego i Magdaleny Tarnowskiej nie tylko zamknęło pełną niespodzianek edycję, ale także otworzyło gorącą, trwającą wiele godzin, dyskusję. W samym środku tej narastającej debaty niespodziewanie głos zabrała Maffashion, finalistka edycji z wiosny 2024 roku, która niewiele brakowało, a zdobyłaby kryształową kulę. Fakt, że tak znana i doświadczona bezpośrednio na scenie TzG postać włączyła się do rozmowy, natychmiast przyciągnął uwagę i stworzył nową perspektywę, na którą czekało wielu widzów. Jak to zwykle bywa w tym show, TzG od zawsze słynie z tego, że jest areną, na której emocje, sympatia i umiejętności techniczne nieustannie się ścierają. Nawet te edycje uznawane za najmniej dramatyczne nie mogły uniknąć kontrowersji wokół ostatecznego wyniku. Dlatego to, że i ta edycja wywołała burzę, nie jest wielkim zaskoczeniem. Wiele opinii sugeruje, że spośród trzech par, które dotarły do finału, Bagi i Tarnowska byli najmniej zasłużeni na zdobycie kryształowej kuli. Część przyczyn jest dość jasna, ich duża popularność w mediach społecznościowych zapewniła im potężną bazę fanów, wystarczającą, by przytłoczyć lepszą technikę Wiktorii Gorodeckiej i Maurycego Popiela. To właśnie jest sedno sporu, kiedy popularność przyćmiewa profesjonalizm, wynik jest trudny do zaakceptowania przez większość. Co ciekawe, część jurorów, choć nie wypowiadała się bezpośrednio, zamieszczała komentarze, które widzowie odczytali jako nawoływanie do głosowania na wartość artystyczną. Ten niejasny sygnał jeszcze bardziej zirytował widzów, którzy uznali, że jurorzy również widzą, iż zwycięska para nie była najsilniejszym kandydatem pod względem techniki.
Jednakże, z drugiej strony, Bagi i Tarnowska mieli również znaczące grono zwolenników. Osoby publiczne, takie jak Maja Bohosiewicz, Dominika Chorosińska, a ostatnio Maffashion, stanęły w obronie pary numer 9. Jako finalistka poprzedniej edycji z profesjonalnym tancerzem Michałem Danilczukiem, Maffashion doskonale rozumie, co dzieje się za kulisami oraz jak ogromna presja ciąży na każdym uczestniku w decydującej fazie. Z tego powodu stale śledziła program, a gdy wybuchła kontrowersja wokół zwycięstwa Bagiego, natychmiast podzieliła się swoim stanowiskiem, jasnym pośród medialnej burzy. W długim poście Maffashion podkreśliła, że miniony finał był jedną z najbardziej emocjonalnych nocy, jakie kiedykolwiek widziała. To był piękny finał. Emocje, choreografię i historię trzech różnych osobowości. Czy wygrał tancerz? Dla mnie, oni już wygrali. Każdy, kto dotarł do finału, poświęcił dziesiątki godzin treningów, walczył ze zmęczeniem, kontuzjami, presją, by dać show publiczności. Te słowa nie tylko mają charakter motywacyjny, ale są również postrzegane jako sprytna odpowiedź na zarzuty, że Bagi nie ma wystarczającej techniki, by wygrać. Maffashion nie zaprzecza, że ten młody uczestnik nie osiągnął poziomu technicznego pozostałych rywali. Zadaje jednak kontrpytanie, odwraca problem, co zmusza wielu do refleksji. Czy wygrała najlepsza technika? Nie. Wygrała osobowość, droga Bagiego i Madzi, to, kim oni są. Według Maffashion, siła przyciągania TzG nie tkwi tylko w profesjonalnej perfekcji, ale także w zdolności do przekazywania emocji, osobistych historii i procesu rozwoju każdego uczestnika. Dlatego publiczność darzy szczególną sympatią tych, którzy nie są perfekcyjni, ale odważnie wychodzą na parkiet z autentycznością i nieustającym wysiłkiem. Wyjaśniła, że TzG to nie są profesjonalne zawody dla tancerzy standardowych. To program, w którym amatorzy muszą uczyć się wszystkiego od zera. I muszą to robić przed milionami widzów, pod presją czasu, zdrowia i psychiki.
Maffashion podkreśliła, że zawodowi tancerze poświęcają pół życia, a nawet więcej, na doskonalenie techniki tańca towarzyskiego. Dlatego oczekiwanie, że ktoś, kto nigdy w życiu nie tańczył, osiągnie ten poziom w zaledwie kilka tygodni, jest nierealne. Dla niej to właśnie podróż nauki, codzienny postęp i zdolność do poruszania serc widzów są najważniejszymi miarami w programie. W poście, do którego dołączyła zdjęcia zza kulis, filmy z treningów i momenty występów par, Maffashion złożyła również gratulacje pozostałym finalistom. Wiktoria i Kamil, których nazwała niesamowitymi i pamiętnymi. Maurycy i Sara, przynoszącymi piękne obrazy na parkiecie. Finał opisała jako lśniącą kryształową kulę, zasługującą na emocje, które program dostarcza co sezon. Na koniec Maffashion przypomniała społeczności internetowej, że taniec to sztuka, bez absolutnej miary. Różnica zdań jest naturalna, ale atakowanie zwycięzców osobiście nie powinno mieć miejsca. Na koniec zaapelowała, przestańcie ich hejtować.